Dziewczyna była zajęta przewijaniem telefonu, gdy w końcu warknęła do kierowcy, żeby odpalił samochód. Młody mężczyzna odpowiedział uprzejmie, prosząc ją o zajęcie miejsca. Kiedy spojrzała na jego nieznaną twarz, zmarszczyła brwi i zapytała, kim jest i gdzie jest stary kierowca. Chłopak spokojnie wyjaśnił, że jest synem Edwina Mercera. Zdziwiona zapytała, co tu robi i gdzie jest jego ojciec. Odpowiedział cicho, że tata źle się czuł w nocy i poprosił go, by przyszedł za niego. Dziewczyna głośno prychnęła, oskarżając starszego mężczyznę o udawanie choroby, twierdząc, że biedni ludzie zawsze szukają wymówek, dlatego ich życie wygląda tak, a nie inaczej. Zapytała też, gdzie ma mundur, skoro zastępuje ojca. Chłopak odparł, że mundur na niego nie pasuje, a po kursie idzie do własnej pracy i nie chciał tracić czasu na przymierzanie. Ona prychnęła, mówiąc z pogardą, że rozmowa z kimś takim jak on jest bez sensu i poleciła jechać, bo się spieszy. Gdy dotarli na miejsce, dziewczyna wysiadła, wskazała na niego palcem i nakazała stać przy samochodzie przez trzydzieści minut, grożąc, że jeśli go tam nie zobaczy, dopilnuje, by jego ojciec stracił pracę. W budynku czekała w gabinecie szefa, aż ten przyjdzie. Wtedy wszedł ten sam młody mężczyzna, usiadł pewnie w fotelu szefa i przywitał ją. Widząc kierowcę w fotelu właściciela firmy, wybuchnęła złością, krzycząc, że jeśli szef go tu zobaczy, zrujnuje jej kontrakt i kazała mu natychmiast wyjść. Mężczyzna spokojnie odpowiedział, że najpierw powinna mówić do niego z szacunkiem, bo osoba, na którą krzyczy, nie jest jej kierowcą, lecz właścicielem firmy i że ma pełne prawo siedzieć we własnym fotelu. Przedstawił się jako Mason Carter i polecił jej sprawdzić nazwisko w dokumentach. Zdezorientowana zajrzała do pliku i faktycznie znalazła tam nazwisko Masona Cartera. Natychmiast zmieniła ton, pytając, jak to możliwe, skoro przed chwilą ją przywiózł i dlaczego powiedział, że jest synem kierowcy. Mason wyjaśnił łagodnie, że jego ojciec rzeczywiście pracuje jako kierowca, ale przez całe życie ciężko pracował, aby syn miał dobre szkoły i studia i nigdy nie chciał, by został kierowcą. Dodał, że jest właścicielem firmy dzięki swojemu ojcu, a ona, osoba, dla której jego tata pracuje, dziś przyszła negocjować właśnie z nim. Przypomniał też, że to, iż król ma syna, nie oznacza, że syn zostanie królem, tak samo jak syn żebraka nie musi pozostać żebrakiem. Dziewczyna przełknęła dumę i zapytała, dlaczego w takim razie osobiście ją prowadził. Mason odpowiedział, że ojciec nauczył go, że żadna praca nie jest gorsza i każda zasługuje na szacunek. Zawsze szanował to, co ojciec robił i nigdy nie patrzył na jego pracę z góry. Lecz dopiero słysząc, jak ona go obraża, zrozumiał, jaki ból i upokorzenie ojciec musi czasem znosić. Dlatego tak bardzo pragnął, aby syn miał lepsze życie. Mason dodał, że ojciec nauczył go także, że bez względu na to, jak wysoko się zajdzie, nie wolno być aroganckim, ani patrzeć z góry na ludzi pracujących niżej, bo szef jest szefem dzięki swoim pracownikom i powinien traktować ich z równym szacunkiem. Maja spuściła wzrok ze wstydem, przeprosiła i poprosiła, aby nie odrzucał jej przetargu. Mason zapewnił, że jej zachowanie prywatne nie wpłynie na ich współpracę zawodową. Dziewczyna skłoniła głowę i podziękowała, mówiąc, że nauczył ją bardzo ważnej lekcji.